Cześć, witajcie. Temat, jaki chciałbym dzisiaj poruszyć, jest naprawdę bardzo, bardzo obszerny, także wybaczcie mi, jeżeli będzie jakaś, występuje jakaś chaotyczność, będę wracał do pewnych wątków, ale naprawdę chcę dużo przekazać i chciałbym, żeby to było teraz i w tym jednym odcinku. Chciałbym dzisiaj poruszyć temat często zadawanych pytań na temat mączki bazaltowej, na temat nawożenia, na temat łączenia pewnych składników, pewnych nawozów. I może zacznę od tego tak pokrótce, czym są nawozy. Nie bójmy się, słuchajcie, powiedzenia nawozy, ponieważ nawozy występują, yy, są to nawozy mineralne, zazwyczaj są to nawozy sztuczne i są nawozy organiczne, naturalne, ale też są nawozy mineralne, naturalne, takie jak na przykład mączka bazaltowa. I właśnie zadajecie pytania tego typu, czy jeżeli zastosowaliście wapno, jeżeliście nawozili wapnem i teraz zastosowaliście, nawozili mączką bazaltową, czy nie przedawkowaliście, nie przedobrzyliście i tak dalej. Słuchajcie, to są nawozy mineralne, ale naturalne. I naprawdę mączka, zwłaszcza mączka bazaltowa, jest to genialny nawóz. Przyroda sobie tak to fajnie wymyśliła, tak to wszystko ułożyła, że po pierwsze nie przedawkujemy tego, a po drugie damy roślinie to, na co, to czego ona potrzebuje w danej chwili, w danym momencie. Mączka bazaltowa, ludzie na mączce bazaltowej poznali się bardzo dawno temu. Wykorzystywano właśnie pyły wulkaniczne do nawożenia. Gleba, gleba pierwotna to tak na dobrą sprawę to jest piasek. To jest kruszejące, to są kruszejące skały. W momencie, gdy ziemia powstała, to była jedna wielka skała. Pod wpływem erozji wietrznej tworzyła nam się gleba. Później doszły składniki organiczne, jakieś szczątki roślin, szczątki yy, różnych organizmów, które wpłynęły na wygląd gleby, którą mamy dzisiaj. Ale pomimo tego, że tam są, jest dużo takich różnych rzeczy, w wyniku naszej działalności, w wyniku uprawy roślin, w wyniku jakiejś rabunkowej gospodarki, stosując jakieś nawozy, stosując środki ochrony roślin, stosując monokulturę, my tą glebę wyjaławiamy, my niszczymy jej strukturę. Zła uprawa, zła agrotechnika też ma wpływ właśnie na strukturę i na właściwości fizykochemiczne naszej gleby. Dlatego stosujemy nawozy. I nawozy naturalne, organiczne, na przykład obornik, na przykład liście roślin, na przykład kompost, na przykład yy, słoma. To są nawozy. I żeby te nawozy wzbogacić, stosujemy właśnie mączki bazaltowe i stosujemy również humusy, ale o tym później.
Pytacie, czy nie przedawkowaliście? Nie. I właśnie tutaj chcę nawiązać do tego, że to jest według mnie bardzo dobry model. Bardzo dobry model nawożenia, że na jesień, jeżeli nie stosujecie nawożenia obornikiem czy kompostem, daliście wapno, a na wiosnę zastosowaliście albo zastosujecie mączkę bazaltową, myślę, że to jest bardzo dobry model nawożenia. Już wyjaśniam dlaczego. Dużo jest pytań i słów krytycznych, że w mączce bazaltowej występuje glin, czyli z glinu robimy aluminium. Słuchajcie, dziś zdziwiłoby mnie, gdyby w mączce tego glinu nie było, ponieważ glin jest trzecim pod względem występowania minerałem pierwiastkiem w glebie. Natura z jakiegoś powodu ten glin w tej glebie umieściła. Jest on również w mączce bazaltowej, ponieważ w mączce bazaltowej są siedemdziesiąt dwa naturalnie występujące minerały w glebach, w glebie generalnie, czyli w ziemi. Z jakiegoś powodu ta natura tak zrobiła. I żeby ten glin był aktywny, musi być aktywowany. On się, on wchodzi w reakcję w glebie kwaśnej, gdy mamy odczyn naprawdę kwaśny. Więc wapnując, czyli wracam do tego, co mówiliście, do tych waszych pytań, wapnując, czyli odkwaszając glebę, yy, powodujemy to, że ten glin, który ewentualnie znajdował się, bądź ten dostarczony, bo jest tam naprawdę go niewiele, dostarczony z tą mączką bazaltową, on po prostu się nie aktywuje. Po prostu jest nieaktywny. Druga rzecz. Występują w, w glebie naturalne mikroorganizmy, różnego rodzaju większe bądź mniejsze dżdżownice, owady, które przetwarzają też tą glebę. Takie owady po prostu w wyniku tej swojej działalności <clears throat> potrafią też naprawdę wiele dobrego, wiele toksyn po prostu neutralizować. Ale nie bójmy się tego i także tutaj myślę, że jeżeli przeczytacie taki komentarz, naprawdę, słuchajcie, to tak samo jakby powiedzieć, że dwutlenek węgla jest szkodliwy. A dlaczego w naszym powietrzu występuje dwutlenek węgla? Z jakiegoś powodu on występuje. Nawet sama wymiana powietrza <clears throat> wydychanego z naszych płuc też nie jest do końca idealna. Też gdzieś tam w tych drogach oddechowych zostaje dwutlenek węgla, który ponownie wdychamy i tak dalej. Słuchajcie, nie ulegajmy tutaj jakimś dziwnym emocjom i, i jakiejś tam panice. Wrócę teraz jeszcze do, do mączki bazaltowej. Mączkę bazaltową możemy stosować w różny, do, do różnych celów. Do różnych celów. I może tak, zacznę od tego, w jakiej ona formie występuje. Ja stosowałem u siebie taką bardziej grubszą y, mączkę, nie pokazywałem tego.
Ale ostatnio przerzuciłem się na taką. Słuchajcie, to jest taka forma takiego piasku kwarcowego. Fajnie się aplikuje, możecie zajrzeć tutaj do mojego filmu, gdzie z sadzenia czosnku, gdzie tam ręcznie rozsypywałem tą mączkę. Moim zdaniem idealna, genialna sprawa. Genialna frakcja, ona się delikatnie tylko pyli, także nawet jeżeli mamy jakiś tam wiatr, który tak naprawdę no, wyklucza właśnie taką aplikację, ale nawet jeżeli mam taki delikatny wiatr, fajnie ona się rozsypuje. To jest to mowa o tej mączce, <clears throat> o tej frakcji, którą możemy stosować do kompostowania. Możemy zabezpieczać pryzmę zabornikiem, możemy zabezpieczać ją przed różnego rodzaju owadami niepożądanymi, szkodnikami, przed ślimakami. Posypujemy sobie czy grządkę, konstrukcję takiej grządki, czy jakieś tam ścieżki, czy wokół roślin. Tą mączkę, ta jest taka bardziej pylista, to jest taki pył, można powiedzieć. Tą mączkę właśnie możemy zabezpieczać przez różnego rodzaju szkodnikami, podobnie jak tą. Tylko ta się po prostu inaczej troszeczkę zachowuje, bo jest bardziej pylista, więc możemy ją osypywać rośliny. Możemy przed owadami typu na kapusty, w kapusty, przed bielinkiem, możemy przed yy, mszycą, przed ślimakami również. I tutaj polecam to, jeżeli wystąpi taki problem przed różnego rodzaju nawet chorobami grzybowymi i tak dalej, jeżeli taki problem wystąpi, to posypujmy, gdzie jest, gdy są te rośliny wilgotne, gdy tam mamy tą rosę, gdy ona tam już zaczyna opadać. I po jakimś deszczu, jeżeli te objawy nadal występują, szkodniki nadal występują, powtarzamy to, powielamy. Także nie bójmy się, że przedawkujemy. Nie ma tutaj opcji, że przedawkujemy mączkę bazaltową, ponieważ mączka bazaltowa jest tak genialnym nawozem, już nieraz to podkreślałem, że ona po prostu jest pobierana przez rośliny. To, co w danej chwili tej roślinie jest potrzebne, to, co jest akurat wymagane, przyjdzie następna uprawa roślin, korzysta być może z innych składników, także to wszystko zostaje w glebie, tworzy ją, jej elementarny składnik, także tutaj nie ma problemu z tym jak najbardziej. Słuchajcie, <clears throat> zawsze powtarzam też, stosując różnego rodzaju środki, nawozy, żeby wymieszać te nawozy w całym profilu glebowym, czyli w tej warstwie gleby, którą wykorzystujemy do naszych upraw, czy są to uprawy korzeniowe, tak jak marchewka, pietruszka, czy takie płytko korzeniowe z rozłogowym systemem korzeniowym, czy z jakimś innym. Więc mój model wyglądałby w ten sposób, że czy jest to wapno, czy jest to mączka, że na jesieni przed tą głębszą uprawą aplikujemy i później na wiosnę przed uprawą przedsiewną jeszcze raz rozsypujemy. Także tutaj nie ma obaw, że to przedawkujemy i tak dalej. Po prostu chcę, żebyśmy zapełni, zapewnili naszym roślinom, naszej glebie jak najlepsze warunki. Mączka bazaltowa pozytywnie wpływa również na strukturę gruzełkowatą gleby.
I to, że on ma odczyn zasadowy, bo ono to jest około dziesięć zero, wapno ma odczyn dwanaście zero. Nasza gleba, nie wiem czy mówiłem, powinna mieć około siedem, siedem i pół. Także właśnie taki odczyn zasadowy, ten optymalny pH wpływa na to, że tworzy się nam ta gruzełkowatość gleby. Tam występują te procesy fizykochemiczne. To też powoduje absorpcję wody, czyli są te gruzełki, gdzie magazynuje, magazynowana jest woda i tak dalej. Ale żeby to wszystko zadziałało bardzo sprawnie, właśnie powinniśmy również stosować różnego rodzaju kwasy humusowe, a zwłaszcza, słuchajcie, po wapnowaniu, to zawsze będę powtarzał, wapno, a zwłaszcza wapno krewodowe jest środkiem, nawozem bardzo reaktywnym, czyli bardzo szybko działa i ma wpływ na naszą glebę. To powoduje, wapno powoduje, że zabijane jest życie biologiczne w naszej glebie. Porównałbym to do terapii antybiotykowej, gdzie stosujemy probiotyki. Więc po wapnowaniu, po wapnowaniu, słuchajcie, stosujemy różnego rodzaju humusy czy użyźniacze, bo w użyźniaczach też mamy humusy. Także to jest taki model mój, mój model nawożenia i nie należy o tym zapominać. To, że zastosowaliśmy wapno, nie oznacza, że już mamy full wypas, że mamy już po prostu całą, yy, cały problem z głowy i tak dalej. Po prostu musimy łączyć te składniki. Później w sezonie powiem Wam, co jeszcze stosuję, co jeszcze w takich sytuacjach suszowych, stresowych, co jeszcze powinniśmy stosować. Słuchajcie, jeszcze jedna kwestia. Chciałbym porówna- pomówić dzisiaj jeszcze raz, przy okazji właśnie tego wapna, przy okazji mączki bazaltowej, omówić bardzo też ciekawy nawóz i takie wyjaśnienie. Słuchajcie, ja nie biorę tutaj żadnych pieniędzy, nikt mi nie płaci za reklamowanie jakiegokolwiek z tych produktów. To są produkty, które wyszukałem w sieci, to był wynik jakiejś mojej analizy, przemyśleń. Ja po prostu połączyłem je w ten sposób, tak żeby to przyniosło jakieś naprawdę zadowalające i wyraźne efekty. Nie sugerujcie się tutaj akurat y, nazwami, nie sugerujcie się firmą, po prostu ja robię to dla siebie, o może i tak. Możecie po prostu zastosować z zupełnie innych firm. Chodzi o to, żeby było to dokładnie to samo. I wracając do tego nawozu, to jest Humikalk. To jest nawóz na bazie czterech składników. Główną tutaj bazą i składnikiem jest wapno. Nie wiem, czy kamera pokaże, ale właśnie to ma taki kolor granulowanego kredy nawozowej, kredy nawozowej takiego wapna.
Z tym, że od tego wapna granulowanego różni się wielkością tych ziaren, tam, tam jest to wielkości jakichś, powiedzmy to, nasion fasoli, a to jest dużo drobniejsze, także bardzo fajnie, dużo lepiej to się będzie rozprowadzało, dużo lepiej będzie się rozpuszczało, gdy, gdy popada deszcz, gdy dostanie wody. Także to jest taka pierwsza zaleta. Drugą, drugim składnikiem, jaki tutaj jest, to jest, co prawda w niewielkiej ilości, <clears throat> ale jest tutaj węgiel brunatny, który odpowiada za odbudowę próchnicy w glebie. Są tutaj kwasy humusowe, to są sproszkowane w formie suchej. I są, jest tutaj również, są również bakterie azotowe, które wyłapują azot z powietrza i gromadzą go w glebie. Nawóz ten naprawdę ma nie dość, że ciekawy skład, to bardzo, bardzo ciekawie działa, ponieważ jest polecany na uprawy wieloletnie. Możemy go stosować na jesieni, możemy go stosować i na wiosnę, możemy i na jesieni, i na wiosnę, jeżeli chcielibyśmy tutaj wprowadzić, zaczynając zabawę, wprowadzić w cały profil glebowy. Chodzi o to, że tutaj <clears throat> dostaje kwasy humusowe w tej formie suszonej, dostają, dostaje, aplika-, dostaje aktywator w postaci właśnie wilgoci, one się aktywują, także możemy je w-, nawet w susze rozsiewać nawozy bez obawy, że po prostu nie zadziałają. Tu przyjdzie, przyjdzie odpowiedni czas, przyjdą odpowiednie warunki. Tak samo jest z tymi bakteriami azotowymi, które po prostu pod wpływem wody przedostaną nam się do tej wierzchniej warstwy gleby i tam będą po prostu magazynować, gromadzić ten potrzebny azot dla naszych roślin i on zostanie, powiedzmy to, na, na jakiś czas. <clears throat> Przepraszam. I zawsze powtarzam, słuchajcie, jeszcze wrócę do aminokwasów, do, do humusów. Zawsze powtarzam, że kwasy humusowe powodują to, że my azot, który mamy w glebie, niewykorzystany przez rośliny, ten azot ona, one wiążą, te kwasy humusowe wiążą, zatrzymują na dłużej, także nie mamy tutaj strat azotu. Także warto łączyć te wszystkie polecane przeze mnie nawozy, środki. Teraz opowiem o kwasach humusowych. Słuchajcie, kwasy humusowe jest to tutaj w tym przypadku nawóz uniwersalny i tej samej firmy też kupiłem do przetestowania. Kupiłem Humus Up przeznaczony do uprawy truskawek i poziomek. Ja mam trochę truskawek, także będę chciał na swoich uprawach truskawek je, ten nawóz przetestować.
Za chwilę, bo już pogoda jest naprawdę odpowiednia, za chwilę będę wysiewał pierwsze tutaj moje warzywka już w ogrodzie, będę robił uprawę. Też zrobię Wam odcinek o uprawie i jak powinno się uprawiać prawidłowo, bo też możemy pewne rzeczy tutaj przeoczyć. A już nie mówię o tym, że możemy coś tam zepsuć. Ja staram się wracać do korzeni, do tych pierwotnych przemyśleń, do tych pierwotnych prac, yy, sposobów, które kiedyś się stosowano, od których się dzisiaj odchodzi. Także mm, śledźcie mój film, mój kanał, moje, moje filmy. I tak pokrótce no, będę powoli kończył. Yy, Mam nadzieję, że odpowiedziałem na wiele wątpliwości, na wiele pytań. Będę, będą jeszcze odcinki, słuchajcie, będę chciał tak bardziej pokrótce, znaczy bardziej tak yy, szczegółowo opowiedzieć, ale już takie mniej wątków będę chciał zawierać w tych swoich filmach. Nie jestem profesjonalistą, jestem prostym człowiekiem, który chce żyć w zgodzie z naturą, który zwraca uwagę na to, co się wokół niego dzieje. Jak dobry gospodarz planuje nie na, z wyprzedzeniem na miesiąc, na, na rok, tylko na kilka sezonów, na kilka lat. Chcę, żeby dzieci, które przejmą podam, po mnie to gospodarstwo, miały już jakieś podwaliny, żeby sobie dalej budowały. Nie chcę tutaj niczego niszczyć, nie chcę w rabunkowy sposób podchodzić do tego, co robię i Was wszystkich do tego namawiam. A dzisiaj kończę, kończę ten film. Słuchajcie, no mam nadzieję, że nie zanudziłem, mam nadzieję, że nie, nie wprowadziłem jakiegoś zamętu w waszych, w waszych umysłach. Życzę Wam wszystkiego dobrego, słuchajcie, pogody ducha, nie tylko tej za oknem, pogody ducha, no tak. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się i do następnego. Pozdrawiam.